Siema, Skawars, to już czwarty odcinek z Minecraft Online. No i dzisiaj będzie ten proces budowy tej bazy przez parunastu dni. Dzisiaj będę pracować z tym odcinkiem parę dni. Znaczy takiego jeden, po prostu że tam jakieś tam rzeczy robię drobne. O, pomiędzy odcinkami ogólnie zbudowałem dróżkę, też będzie na shortsach po prostu tam rekrutacja ludzi o to bazy, z czym potrzebuję jakichś ludzi, więc jeśli ktoś chętny, to ich napisze na Discordzie, Discord w opisie, no i zaczynamy. Po pierwsze będzie to niszczenie, jeszcze w tym odcinku się może ktoś pojawi, jeszcze będzie takie parędniowa rekrutacja. Więc jeśli ktoś chce, to może dołączyć. Więc po pierwsze właśnie będzie zniszczenie tego. Zniszczone. Teraz tutaj będzie trzeba jakiś tutaj właśnie zostanie wyrównany teren, bo tutaj będzie kolejna taka część. Na pewno na tym odcinku jeszcze zbudujemy magazyn. Właśnie takich rzeczy to potrzebuję, więc zaczynamy właśnie tego niszczenia. Teraz będzie jeszcze jakieś miejsce muszę ogarnąć, którym o tutaj. Tutaj zostanie zbudowany właśnie magazyn, więc poczekajcie. No, poszłem po farmę sobie po steki, tak przy okazji, bo to jest taka farma, jeśli kliknie Warfarm Farm, no to polecam, bardzo fajne miejsce. Więc napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba. No i tyle. Czas na zbieranie drewna, więc zaczynamy. Dobra, rusztowanie skończone. Będzie taki mały budynek, ale tam na sobie się czeka trochę podziemia tego. Tego może jeszcze dobuduję drugie piętro, tak w zależności, czy mi się trochę będzie chciało, czy mi starczy miejsca. A tak jeśli będzie drugie piętro, to pokażę. Teraz czas tutaj zbudować ściany, no i podłogę i później dach. Więc zaczynamy. Tak się prezentuje magazyn, bardzo fajnie wyszedł, tam będą różne rzeczy trzymane, więc polecam zbudować taki magazyn na tym serwerze. No i też tradowałem się 10 diamentów za jednego spawnera, co jest dobrą okazją, że spawnery są dosyć rzadkie, chyba że do Netheru pójdę. Więc może w tym odcinku jeszcze pójdziemy do Netheru, tak się właśnie prezentuje ten spawner i do zobaczenia. Też kopiałem diamenty. Teraz będzie budowa tego, jednej z najważniejszych rzeczy, czyli Enchanting Rooma. Właśnie zostanie zbudowany tam, załóżmy tutaj, no i tutaj będzie pierwszy Enchanting Room w całym mieście, więc zaczynamy. I tam na książki będę brać właśnie z farmy, tutaj są różne tego typu rzeczy, trzcina cukrowa i inne. Stąd będę brać, więc tak się prezentuje. Dobra, mamy gotowe regały, teraz tutaj potrzebujemy enchanting table, więc po pierwsze będę musiał zrobić diamentowy kill off, no i potem idziemy kopać właśnie obsydian. Na szczęście mam kill off w tym ender chestie, więc teraz będzie kopanie właśnie obsydianu. No i już jest enchanting table, no i tak się prezentuje, więc teraz tutaj budujemy to w taki sposób, tak jak ten dom i ten dom, żeby był taki nawet podobny, więc zaczynamy. Mamy podstawę. Dobra, teraz będę budować dach, bo już podstawa skończona.
No i już zrobione, tak to się prezentuje z każdej strony. Z tyłu nic nie ma w zasadzie ciekawego. No i tutaj się tak wchodzi, no i tutaj można sobie popatrzeć, patrzcie, można tutaj zenchantować sobie wszystko. Jakichś dekoracji tutaj większych nie dam, bo po co, tak szczerze. Ale moim zdaniem dobrze wyszło. Teraz zajmiemy się zrobieniem portalu do Netheru. No, trzeba wybudować portal do Netheru. Dobra, pokazuje mi, że żeby dostać się do Netheru, zrobić ten portal, to potrzebuję Netherkita, więc mam najlepszy pomysł możliwy, jaki wymyślę. Czyli podpalenie go w taki sposób. Więc teraz trzeba czekać. Niestety z jakichś przyczyn nie chce się podpalić, właśnie tego się nie udało, więc za chwilę powiem, co mamy zrobić kolejnego, bo na za chwilę nie ma pomysłu, więc poczekajcie. Potem muszę kupić sobie 3 enchanty, bo potrzebowałem zenchantować kilof, bo bardzo mi się przydać, więc potrzebowałem więcej diamentów. Bo miałem ich za mało na fortunkę i unbreaking i inne tego typu rzeczy, więc tak się to prezentuje. No i cud się zdarzył, bo admin mi odpalił portal do Netheru, bo nie mogę, musiałem mieć jakiś nether kit. Bardzo dziękuję ci, adminie. No. Też mój kolega dołączył, Żelek, no i tak się właśnie prezentuje jego początek jego bazy, na sam koniec odcinka pokażę, jak wygląda końcowy efekt tej bazy. Teraz prośba do widzów, żeby napisali jakiś fajny komentarz i co zbudować w tej bazie. Czy ktoś chce w ogóle dołączyć do tej bazy, bo droga otwarta i ktoś może dołączyć do tej bazy, jeśli ktoś chce. Później też budowałem farmę XP szkieletów, tak właśnie się prezentuje jej budowa, czy no ogólnie zarąbiście wyszła.
Dobra, zbieram moją armię. Poznaj.
Teraz podsumowanie odcinka. Po pierwsze ogarnąłem się taki sklep, w którym można kupować różne rzeczy, właśnie tego będzie mi łatwiej budować różne rzeczy na tym serwerze. Po drugie, jeśli ktoś chce, to można napisać komentarz, czy chce dołączyć i co zbudować w tej bazie. Po trzecie, ogólnie wyszło bardzo dobrze, baza rozbudowana, niedługo będzie drugi odcinek, znaczy czwarty odcinek tego budowy, albo chyba nawet trzeci. Więc do zobaczenia do następnego odcinka, zostawcie subskrypcję, lajka, więc do zobaczenia, więc pa pa.